Z Psalmu sto trzydziestego ósmego. Prawdziwie Pan jest wzniosły i patrzy łaskawie na pokornego. Pyszałka zaś dostrzega z daleka. Gdy chodzę wśród utrapienia, Ty zapewniasz mi życie. Sobota, szesnastego sierpnia. Trudno mi o głębsze skupienie, gdy wiele jest zewnętrznych działań, bodźców. Ta moja dwuwarstwowość życia nadal istnieje. Człowiek jest istotą społeczną i w jakiś sposób trzeba się poruszać w tych warstwach zewnętrznych.
Tak, ale z pełną świadomością istnienia, jak to nazwałaś, warstwy wewnętrznej, to znaczy prawdziwego twojego życia ze mną i we mnie. Tam jest właściwe twoje miejsce już teraz. Do tego tęskniłaś całe życie. A ponieważ stworzyłem cię do wewnętrznego przebywania ze mną, nie chciałaś i nie mogłaś dopasować się do świata. To nie była i nie jest samotność. To pragnienie przebywania ze mną i prawdziwe, rzeczywiste przebywanie, dawniej nieuświadomione, a teraz już częściowo poznane. Każda próba życia tym, co daje świat, kończyła się porażką, aż zrozumiałaś, że tu wszystko porażone jest skazą grzechu. Jesteś potrzebna innym biednym moim dzieciom. Trzeba im pomagać, trzeba je ratować. Wiesz, co będzie. Pomoc każdego mojego wybranego dziecka jest i będzie bardzo cenna. Nie żałuj swego cierpienia życia tu. Trzeba je poświęcić, by pomóc innym odzyskać życie tam. Czyż muszę ci przypominać przykład mojego życia tu? Każde życie ludzkie powołane jest do tego samego. Pełna jego wartość jest właśnie taka i pełnia szczęścia, będąca zaspokojeniem pragnień, wypływa ze zrobienia ze swym życiem tego, co ja zrobiłem. Miej świadomość wartości, a będzie ci lżej. Będziesz się cieszyć, że tak jest, że możesz przyczynić się do budowania mojego królestwa. Ufaj i raduj się. Jestem z tobą.